Kontynuujemy dzisiaj temat marnotrawstwa. W poprzednim odcinku wymieniliśmy pierwsze trzy, zostały nam jeszcze trzy, więc o tym będzie kolejny odcinek podcastu Co z tym Agilem, na który zapraszają Piotrek Pelcer
I Magda Górska. Zapraszamy.
Pierwsze marnotrawstwo w dzisiejszym odcinku to niska jakość. Jeżeli zespół wytwarza coś, co jest niskiej jakości, z reguły prowadzi to do bardzo dużych kosztów. No, co ogólnie koszty to waste, tak? Koszty, które są niepotrzebne oczywiście. Jakie mogą być przyczyny tego, że zespół wytworzył coś niskiej jakości? No, pierwsze, co chciałem zauważyć, to że mogą to być po prostu takie proste błędy techniczne. No, napisaliśmy jakiś kod, który po prostu ma bugi, ma błędy, okazuje się, że nie działa tak, jak powinien działać. To się zdarza, to oczywiście no, kosztuje i powinniśmy tego unikać, no ale nie da się tego uniknąć do końca. Możemy sobie za to natomiast pomóc. Możemy wprowadzić jakiś proces typu code review, przegląd kodu, żeby poprawić tę jakość kodu i zredukować ilość błędów, które są wychwytywane. No może nie tyle zredukować ilość tych błędów, bo one dalej się pojawiają, ale są wychwytywane wcześniej. Każdy błąd ma to do siebie, że jego naprawa kosztuje, ale kosztuje tym więcej, im później go zauważymy. Jeżeli zauważymy go na etapie przeglądu kodu, no to koszt poprawy jest niski. Jeżeli zauważy go jakiś ktoś, testując kod w zespole, dalej nie jest to bardzo duży koszt. Jeżeli ta praca już wyjdzie z zespołu, trafi na jakieś wyższe środowisko, koszt rośnie. Natomiast jeżeli dotrze już na produkcję i tam wywoła jakieś błędy i spustoszenie, no to koszt jest dużo większy, ponieważ no jest to nie tylko koszt jakichś błędów, które już powstały na produkcji, no ale to trzeba znowu budować paczkę, robić jakiś deployment i w zależności od tego, jak dużym wydarzeniem w naszej organizacji to wdrożenie na produkcję jest, ten koszt może być naprawdę duży.
No i też opinia klienta może zostać nadszarpana.
Również.
Kolejnym przykładem jest rework lub po prostu poprawa tych błędów, bo ktoś się nie dogadał, czy to z klientem, czy z product ownerem, czy z stakeholderem, że po prostu nie zrozumieliśmy, co trzeba zrobić. I tutaj taki jest słynny przykład z huśtawką, jak widzą projekt klienci, jak widzi projekt sponsor, zespół i tak dalej. Na każdym obrazku ta huśtawka wygląda inaczej. Warto tu się przyjrzeć procesowi refinementu, <laughs> czy jest efektywny, czy mamy wspólne zrozumienie tematu. Warto też stosować na przykład taką po prostu parafrazę, Jak rozumiecie, co jest do zrobienia? Też przy estymowaniu, na przykład planning poker, przy estymowaniu relatywnym omawiamy nasze wspólne zrozumienie, a nie dodajemy tam cyferki. Ile to czasu zajmie, czy złożoności.
Mhm. Dokładnie. Często jeżeli mamy sytuację, że dostarczamy coś innego niż tak naprawdę klient miał na myśli, wynika to z tego, że nasz refinement nie działa, tak? Nie działa tak, jak powinien. Być może dostajemy już jakieś gotowe rozwiązania w odróżnieniu od potrzeb, nad którymi dyskutujemy i wspólnie staramy się wypracować rozwiązania, ponieważ tylko ta wspólna dyskusja może zbudować wspólne zrozumienie tematu, prawda? A dopóki nie mamy wspólnego zrozumienia, no to narażamy się na to ryzyko, że zrobimy coś mimo najlepszych intencji, nawet świetne techniczne rozwiązanie, które po prostu nie będzie rozwiązywało tego problemu, który powinniśmy byli zaadresować. No i wtedy będziemy musieli to robić, no może nie do końca od nowa, co przerabiać nasze rozwiązanie i będzie to koszt. Chciałem też się jeszcze cofnąć do tego pierwszego punktu, co Scrum Master może zrobić w obliczu po prostu błędów technicznych, tak? Fajnie jakbyśmy pracowali z zespołem, żeby wypracować zrozumienie tego, że za jakość odpowiedzialni są wszyscy, tak? Że to nie jest tak, że za jakość odpowiedzialny jest jakiś konkretny członek zespołu tester, tylko za jakość odpowiedzialny jest każdy. W momencie, kiedy będzie włączone takie myślenie, od razu będzie o to łatwiej.
Dokładnie. No jeszcze tutaj, żeby zminimalizować ryzyko przerabiania pracy, po prostu odpowiedzią jest krótkie pętle informacji zwrotnej, czyli im częściej sprawdzamy, poddajemy inspekcji to naszą pracę, tym mniejsze ryzyko, że coś poszło nie tak, że zrobiliśmy nie to, co było potrzebne i nie tej jakości.
Myślę, że wyczerpaliśmy kategorię niskiej jakości. Przechodzimy do kolejnego marnotrawstwa, które nazwaliśmy sobie koszt zmarnowanego potencjału ludzkiego. Co przez to rozumiemy, Magda?
Zmarnowany potencjał ludzki, czyli jakaś inwencja twórcza czy motywacja ludzi jest zgaszana poprzez na przykład presję ze strony menadżerów, popędzanie, a może chaos w ogóle taki decyzyjny, czyli róbcie, róbcie szybko, bo jest super ważne, bo jest po terminach. Tutaj też łatwo wejść w taką pułapkę mikromanagementu, na przykład krótkoterminowo, na przykład takie popędzanie czy tam spinanie się może pomóc, bo wszyscy staną na wysokie obroty, zaczną pracować na wysokich obrotach, ale zamiast tego można po prostu dać ludziom wizję, co chcemy osiągnąć, jakich efektów oczekujemy, jakie cele produktowe chcemy osiągnąć i dać po prostu tym ekspertom, profesjonalistom dać przestrzeń, żeby to oni wymyślali, znajdowali najlepsze rozwiązania.
Mhm. Tak, ja tutaj chciałem opisać to w ten sposób, że często mamy do czynienia z zespołem, który no, jest zaangażowany, chciałby stworzyć jakiś fajny produkt, ma energię zrobienia wspólnie czegoś fajnego, czegoś wartościowego dla danej firmy. Natomiast jeżeli natrafia na taką kulturę organizacyjną, która no, nie tylko tego nie wspiera, ale wręcz zniechęca swoimi działaniami do stworzenia czegoś fajnego, czyli to, co powiedziałaś, właśnie jakaś taka presja. Ja też bardzo często widzę takie miotanie się, czyli bardzo często zmiana wymagań czy zmiana priorytetów. Jeszcze ludzie bardzo często podszywają to pod zwinność, tak? No przecież w zwinności pewna jest zmiana i tą zmianę powinniśmy embrace the change, tak? Że być dumni z tego, że zmieniamy zdanie, no ale to nie o to chodzi. Powinniśmy zmieniać zdanie, zmieniać kierunek. Wtedy, kiedy dowiemy się czegoś nowego, empirycznie czegoś doświadczymy, zweryfikowaliśmy jakieś hipotezy, no i w oparciu o to zmieniamy naszą decyzję, bo jeżeli zmieniamy decyzję z tego, że guzik ma być zielony, a już o 14 ma być czerwony, a kolejnego dnia ma być niebieski i dużo większy, a za tydzień w ogóle ten guzik jest niepotrzebny, no to to nie jest zmiana, o którą chodzi w zwinności, to jest po prostu niekompetencja, to jest miotanie się i niekompetencja, która to właśnie zabija inicjatywę i sprawia, że ten zespół, który chciał zrobić coś fajnego, no już nie chce. On chce po prostu już tylko przetrwać, no i na wszystkie zmiany wymagań po prostu przytakuje, okej, będziemy ciężko pracowali, a czy to będzie miało sens, to już nie chcemy tego wiedzieć. Jak Scrum Master może nad tym pracować?
Chciałam jeszcze dodać, zanim przejdę do rozwiązań, że w efekcie mamy dużo zmarnowanego czasu, zmarnowanej energii i tej motywacji, a efekt jest mierny, bo tak naprawdę zrobiliśmy dużo, ale nic z tego nie wychodzi. No i jak Scrum Master może pomagać tutaj? No na pewno jakiegoś rodzaju coaching z osobami, które tą presję wywierają. Też coaching product ownerów, żeby zastanowili się nad tworzeniem wizji lub długoterminowych takich celów produktu, a nie skupili się na tym mikromanagemencie, czyli dać przestrzeń zespołowi, żeby mogli pracować i dawać te rozwiązania, innowacyjne rozwiązania.
Jak i również edukacja. Edukacja ogólnie osób w organizacji właśnie czym jest, a czym nie jest zwinność, tak? Czyli że zmienianie zdania dla samego zmiany zdania to nie o to chodzi, tak? I ta edukacja właśnie na czym powinniśmy się opierać, na jakichś hipotezach, na empiryzmie, żebyśmy podejmowali wszyscy bardziej po prostu edukowane decyzje, tak? Nie chaotyczne, tylko poparte jakimiś metrykami, jakimiś badaniami, jakimiś narzędziami.
Tak, metryki, cyferki, numerki, myślę, że dobrze trafiają do menedżerów zwykle. Kolejny przykład. Marnowanie czasu deweloperów, na przykład na niepotrzebne, nieefektywne spotkania lub dyskusje, w których na przykład nie muszą wszyscy uczestniczyć. I tutaj takim przykładem z życia na daily nie poświęcamy czasu na synchronizowanie się i planowanie następnego dnia, ale rozwiązywanie jakichś problemów, które dotyczą na przykład jednej osoby. Można to po prostu uciąć i spotkać się po daily. Lub spotkania, które potrzebuje na przykład właśnie product owner, żeby coś dogadać, a trzyma cały zespół na spotkaniu, na którym połowa zespołu na przykład nie uczestniczy i robi totalnie co innego, więc po prostu można to zauważyć i po prostu uciąć, lepiej organizować spotkania.
Dokładnie, jeżeli wprowadzimy dostatecznie dużo takiej straty czasu dla zespołu deweloperskiego, spotkań, w których nie chce uczestniczyć i w końcu, tak jak wspomnieliśmy, im się odechce, to z doświadczenia wiem, że bardzo trudno jest sprawić, żeby im się znowu zachciało. Jest to pogranicze niemożliwości. Jeżeli wprowadzimy, zniechęcimy ich, to z reguły jest to skuteczne bezterminowo.
I też jeszcze mówiliśmy wcześniej o gaszeniu inicjatyw, które pochodzą od naszych profesjonalistów, od członków zespołu. Według jednej zasady z Agile Manifesto najlepsze rozwiązania pochodzą od samoorganizujących się zespołów. A jeżeli po prostu dajemy zadania do wykonania, nie problemy do rozwiązania, no to nie korzystamy z tego potencjału.
Powiem więcej, jeżeli ten potencjał się objawi jakimiś pomysłami w zespole i chęcią faktycznie, no okej, bądźmy samoorganizujący się i mamy taki pomysł, chcielibyśmy pracować w taki sposób. No i nie zostanie to zespołowi pozwolone, tak? Ta ich samoorganizacja stanie się tylko teorią, a w praktyce się okaże, że zespół nie ma umocowania, żeby być samoorganizujący się powyżej jakiejś tam minimalnej przyzwoitości, no to też zabijemy, zmarnujemy ten potencjał ludzki i sprawimy, że to nie będzie samoorganizujący się zespół, to będzie zespół osób wykonujących polecenia <clears throat> bez dbałości o sensowność czy jakość.
No i też samoorganizacja to nie jest totalny Nie przejmuję się, nie interesuję się w ogóle niczym, róbcie sobie jak chcecie, wyznaczajcie sobie sami cele i kombinujcie, tylko to jest danie ram, według których mogą się poruszać deweloperzy, czy tam zespół zwinny.
Przechodząc do ostatniej kategorii, którą mamy przygotowaną, ciężko nam było nazwać w jakichś takich krótkich słowach, więc jest ona opisowa.
Ram i celów.
Jest to, krótko mówiąc, utrzymywanie nieefektywnych pracowników, współpracowników, którzy po prostu nie chcą pracować zwinnie. Spotkałem się z taką sytuacją nieraz, zwłaszcza stała się ona nagminna, bym powiedział, w ostatnich 3 latach, kiedy praca zdalna stała się bardzo powszechna, taka praca w pełni zdalna. No zdarzają się osoby, które tak naprawdę nie są zainteresowane byciem członkiem zespołu, tylko chciałyby dostawać zadania, wykonywać te swoje zadania i zapominać w ogóle o reszcie. Pracować stąd do 17, a nie współtworzyć z zespołem jakieś rozwiązania. Oczywiście powinniśmy zacząć od tego, żeby pracować z takimi osobami, tak? Postarać się zrozumieć, z czego to wynika, postarać się wyedukować ich, że pracując zwinnie, należy robić to inaczej, tak, że należy wspólnie tworzyć jakieś rozwiązania. No ale niestety zdarzają się osoby, które po prostu nie chcą, nie są zainteresowane taką pracą i nie będą tego robiły, tak? I tutaj znowu można rozdzielić to na dwie kategorie. No, po pierwsze są osoby, które nie chcą, bo nie, mają po prostu inną mentalność. No i wtedy należy się zastanowić, czy jest dla nich jakieś miejsce gdzie indziej w naszej organizacji, gdzie mogą sobie pracować tak jak chcą, bo są na przykład dobrymi specjalistami i dają wartość, no ale na pewno nie dadzą nigdy wartości w zespole zwinnym. No albo niestety jest druga strona medalu, która się powiedzmy pojawiła właśnie wraz z pracą zdalną, czyli to niestety są oszuści, nazwijmy to po imieniu, czyli są to osoby, które mają 2, 3 lub więcej etatów, pełnych etatów jednocześnie, przyjmują pieniądze za 8 godzin, a po prostu tego nie robią. Pracują może godzinę, 2 godziny dziennie, ukrywają się za permanentnie niewłączoną kamerą, nigdy nie pojawiają się w biurze. Jak się spojrzy na ich kod, to po prostu go tam nie ma, są tam jakieś śladowe ilości. No a firmy tolerują to jeszcze miesiącami, przez co po prostu wyrzucają pieniądze w błoto. No pozwalają na to, żeby być okradanym, ale gorszym kosztem od tej straty materialnej na takiego pracownika jest to, że przecież zespół to widzi, tak? Zespół to widzi, że mamy kogoś, kto nie pracuje, bierze za to pieniądze, my za niego musimy nadganiać, poprawiać, świecić oczami, no to nie jest fair, prawda?
No i te osoby znowu, to jest, wracamy teraz do kosztu zmarnowanego potencjału ludzkiego tych innych osób poprzez to, że tolerujemy takiego nieefektywnego, niechcącego pracować zwinnie, bądź po prostu oszusta w zespole. Co powinniśmy z tym zrobić, Magda?
Myślę, że przede wszystkim Scrum Master powinien to zauważyć i podnosić temat, nie zamiatać tego pod dywan. To jest też trudny temat i wymaga odwagi, żeby o tym zacząć mówić, skonfrontować. Mówię o tym, bo nie zawsze jest dla wszystkich to takie oczywiste, ale to ma wpływ duży na zespół, więc rozmowy też może z innymi członkami zespołu, z przełożonymi tej osoby, która właśnie tak oszukuje. I też mi się kojarzy inny przykład toksycznych osób, które nie dokładają do zespołu, ale po prostu źle wpływają na zespół, na efektywność zespołu, wręcz czasami może sabotują, więc usuwanie takich zgniłych jabłek to też myślę, że jest robota Scrum Mastera. Oczywiście z odpowiednim podejściem, dawaniem szans i tak dalej, ale jeżeli wyczerpaliśmy wszystkie już nasze wyjścia, metody i tak dalej, no to może jednak trzeba się pożegnać z taką toksyczną osobą.
Dokładnie. Polecałbym tutaj podejście zmień człowieka lub zmień człowieka. W pierwszej kolejności staramy się zmienić czyjeś zachowania, pracować z nim, tak jak powiedziałaś, dawać szansę. Jestem tego wielkim zwolennikiem. Może nawet szukać miejsca. Miałem też taki przypadek osoby, która nie chciała pracować zwinnie, ale była naprawdę świetnym specjalistą i okazało się, że jest dla niego miejsce gdzie indziej w organizacji, w roli analityka, gdzie sprawdzał się fantastycznie i miał takie właśnie zadaniowo podchodził do tematów, które no, rozpykiwał doskonale, bo miał ogromną wiedzę domenową. Więc tutaj no, to jest też świetne zwycięstwo, ale zespół też się bardzo ucieszył, że nie musi już z nim pracować, więc wszyscy tutaj byli zadowoleni. Natomiast no, jeżeli wszystko inne zawodzi, no to też no, nie zwlekajmy i niestety trzeba taką osobę z zespołu usunąć.
Nie wszyscy są stworzeni do pracy zespołowej, ale też można znaleźć jakieś właśnie dobre miejsce dla takiej osoby.
Na koniec chciałem cię zapytać, czy bo wiem, że też spotkałaś się z przykładami takich osób, jak trudno twoim zdaniem jest zaobserwować to z perspektywy członka zespołu czy Scrum Mastera, że ktoś po prostu no nie pracuje tak jak należy w pracy zdalnej?
Właśnie, praca zdalna. To o tym chciałam powiedzieć, że w pracy zdalnej ciężko jest Scrum Masterowi zauważyć, co się dzieje w zespole. No i można to zrobić poprzez regularne rozmowy one-to-one z członkami zespołu.
Dobrze jest się przygotować do tych spotkań, mieć jakąś agendę, chociaż nie zawsze. Bardzo tutaj indywidualne podejście. Jeżeli coś takiego obserwujemy, no to właśnie monitorować, no i po prostu potem podejmować takie tematy. Ja miałam taki przypadek i ciężko mi było samej na przykład podjąć jakieś kroki dalej, więc musiałam się, że tak powiem, posiłkować innymi ludźmi w organizacji.
Bardzo ciekawe. Zastanawiam się, czy to kwestia po prostu doświadczenia, czy kwestia może po prostu też jakiegoś backgroundu technicznego, bo mi się akurat wydaje, że to bardzo łatwo jest dostrzec i że to nie tylko dostrzega to Scrum Master, ale w ogóle wszyscy w zespole to widzą, no bo to przecież nie jest takie, no to nie jest trudne dostrzec, że ktoś no nie realizuje swojej pracy i jest ciężarem dla zespołu. No, jeżeli Scrum Master technicznie tego sam nie jest w stanie zweryfikować, no to często po prostu inni członkowie zespołu to widzą, tak, którzy tą robotę za niego muszą nadganiać i sami się dziwią, no dlaczego on to robi trzeci tydzień, kiedy to jest robota na 32 minuty z przerwą na kawę.
Dokładnie, ale jeżeli nie mamy zbudowanego zespołu, jeżeli nie mamy zbudowanego bezpieczeństwa psychologicznego, to ludzie nie będą chcieli o tym mówić.
Bardzo słuszna obserwacja. Dokładnie. Bez zbudowania zaufania i tak jak to nazwałaś, bezpieczeństwa, faktycznie możemy się nie dowiedzieć, jeżeli sami tego nie zaobserwujemy. No ale to już jest wtedy taka też organiczna praca z zespołem, no bo wiadomo, że zbudowanie tego bezpieczeństwa jest absolutną podstawą.
I też trudny temat. Myślę, że na tym możemy dzisiaj zakończyć.
Dokładnie. Dziękujemy bardzo za wysłuchanie tego odcinka. Jak zawsze komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie i do usłyszenia następnym razem.
Cześć.